Herbata Goodwill. Oryginalny smak wschodu, lubiony na zachodzie. Losy Teletomboli można kupić w kasach PKP, na poczcie, w biurach turystycznych, kioskach ruchu i w ulicznych punktach sprzedaży.
Casio G-Shock zwyciężył w morderczym rajdzie Paryż-Dakar. Wewnętrzny system tłumienia drgań sprawia, że jest to diabelnie wytrzymały sprzęt. Pot. Piasek. 9000 kilometrów wstrząsów i uderzeń. Casio G-Shock wygrał. Poszukaj go na własną rękę.
Rowenta Vapoparat. Żelazko na parę ze stałym nawilżaniem, z natryskiem i regulacją parowania do każdej tkaniny. Z łatwym do wyjmowania zbiornikiem, a bez zbiornika do wygodnego prasowania na sucho. Żelazko na parę firmy Rowenta.
Pomyśl o golarce, którą przyjemnie wziąć do ręki. Bezprzewodowej, z platynowaną folią okrywającą ostrza, po to, by delikatnie i dokładnie golić całą twarz. O maszynce, którą można przystrzyc wąsy. Pomyśl o mikroprocesorze informującym o stanie baterii. Wyobraź sobie, albo otwórz szeroko oczy i przyjrzyj się nowej maszynce do golenia Braun 1, 2, 3. Braun. Życie stało się prostsze.
Piękno według mnie? To przede wszystkim piękne włosy. Dlatego wybrałam Elseve. Elseve firmy L'Oreal to łagodny szampon, który wspaniale pielęgnuje moje włosy.
Dzień po dniu szampony Elseve przynoszą dobroczynną moc każdym włosom. Energia witamin. Siła protein. Połysk żożoby. Szampony i odżywka Elseve firmy L'Oreal. Pielęgnacja i piękno dzień po dniu.
Bułeczki jak marzenie, to jest Tefal. Toster Grill!
W każdej chwili ciepłe danie.
To jest Tefal.
Toster Grill firmy Tefal to jedyny toster, który potrafi także opiekać.
Gdzieś daleko, daleko rośnie magiczne drzewo owocowe.
Soczyste owoce nie Dotykaj. Och, proszę, zerwij jeden. Co to jest? Frutella!
Mówię wam, słodkie, soczyste, owocowe cukierki każdy chce.
Frutella!
Uje, i w mig poczuje każdy, kto je spróbuje, jak słodko w buzi jest.
Frutella!
Są owocowe i tak bardzo soczyste, że nie można się oprzeć pokusie. Hair Force wzmacnia włosy i zapobiega ich wypadaniu. Mocne włosy to młodość raz jeszcze. Hair Force do kupienia w drogeriach i sklepach zielarskich.
Tu potrzeba dużo siły i zawsze jest tyle brudu.
Do takiej ilości brudnej bielizny potrzeba wielu środków piorących.
Nie, teraz wystarczy Orion Super, który pierze tak silnie, by każda rzecz była super czysta.
Mając tak małe opakowanie Orion Super, możesz prać, prać i prać. I wszystko jest tak czyste jak nigdy przedtem.
To się nazywa wydajność. Nowy Orion Super. Super siła, super czystość.
Dawno, dawno temu żyła sobie.